Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Piwo to moje paliwo, czyli Rycho po prostu Rycho.
Jaju, po prostu jaju.
Coś pan przywiózł? Żeś pan z Krakowa przywiózł ten pastry srastry. <laughs> Pastry srastry normalnie. Weź pan, to jest, co to ma być?
I to jest...
No ja...
I to, i to, ja wiedziałem, że taka będzie uwaga. Ponieważ tu musi być małe sprostowanie. My cały czas jechaliśmy z pastrami.
Ja dalej.
Pastrami!
Patrzę z tymi kanapkami.
Kanapka, tak. Jechaliśmy z tymi pastry srastry i tak mówiliśmy o tym do dziś.
Tak.
Ja tak mówiłem do niedawna, do wczoraj.
Ja dalej mówię.
I y, ja nie miałem wyboru. Jak ja zobaczyłem, że jest browar Monsters,
Monsters, browar Monsters.
to wtedy dla mnie już było wszystko jedno. Ale mówię do gościa, słuchaj, daj łyka, zobaczymy, co się dzieje.
No.
Dał łyka i zostałem tam bardzo długo i wziąłem bardzo dużo.
To ja przeczytam, o co chodzi. Etykiety nie ma żadnej, no bo to jest lane w...
To jest piwo lane z, z kega.
z kega do peta.
Tak jest.
Kega do peta. O.
No, pasuje.
Z trzech liter do trzech liter.
Tak.
No. Fruit Machine number six. No bo było już tych pięć, to jest ten szósty.
Mhm. Tak.
Imperial Pastry Sour.
Tak.
Cherry, Black Currant, Cinnamon, Tonka, to znaczy wiśnia, czarna porzeczka, cynamon i tonka.
Tak jest.
No to ja jestem fanem tonki z tego wszystkiego, to najpierw bym wymienił tonkę, potem czarną porzeczkę, a potem Imperial.
Mhm. Żeby się trzymać naszej y, ideologii, to tak. E, pastry nie pasuje, ani pastry, ani pastra coś tam.
Nie. A nie sour?
E, a sour tym bardziej, a dla mnie tonka nigdy, bo zawsze wyzywałem.
No a ja lubię tonkę, ale w porterach lubię.
E, pan, pan Jan, pan Jan lubi tonkę wszędzie.
Wszędzie.
E, I okazuje się, że on się zna, a my nie.
Jak się jest fanem fasoli, no, się jest fanem fasoli.
No, jak się jest fanem Bogu, to się nie mówi y, nikomu.
Komu? Alkoholu to ma osiem procent, bo to Imperial, dwadzieścia dwa B L G.
Tak.
To też pokazało się w puszkach, ale ja to dzisiaj wyczytałem na wieść, że wiesz gdzieś pastry srastry. Ja wyczytałem, że dziewięćset puszek tego się pojawiło, ale sądzę, że są już wypite.
No na pewno, to znaczy z informacji, bo teraz trzeba powiedzieć, gdzie to zostało zakupione. Oczywiście w Krakowie rozlano w Świat Piwa Beer Shop and Bistro ulica Rajska i to polecam, bo to jest zajebista miejscówka, gdzie są krany i siedemset pięćdziesiąt piw, z czego czterysta pięćdziesiąt krajowych i sfiksowanie na Belgię przez pana właściciela.
Aha, no rozumiem.
I tam gościu twierdził, a zna się chłop, że nie było to nigdy zapakowane, a że, albo ja źle zrozumiałem, może było, ale nie ma już dostępu.
No to na Facebooku Monstersów jest napisane, że dziewięćset puszek rozlane zostało, tam czerwona, czerwona puszeczka, bo to były w różnych kolorach te Yy, Fruit Machine, chciałem powiedzieć Killing Machine, jak, jak piąta płyta Judas Priest, yy, która miała jeszcze yy, inny tytuł, bo w Stanach wyszła pod tytułem Leather Band, yy, Hellbent for Leather, czyli piekielna skłonność do skóry.
Okej. Mhm. A ty tutaj?
I tak mi się zawsze to Fruit Machine z, z Killing Machine kojarzy z, z tym metalowym, ale Monsters to raczej punkowe historie.
Tak. Kojarzy. Punkowe jak najbardziej, ale nie, Judas Priest, umówmy się, ten e, New, e, e, jak oni się tam nazywali, że to, ten British, no dokładnie, tak, twórcy tego, tego British Heavy Metalu, oni z punkami za pan brat.
New Wave of British Heavy Metal, twórcy właściwie. Tak.
Ćwieki i T P rzeczy.
No to oni właściwie, od nich to się te, te ćwieki, te, te, te
No, bo oni się uzupełniali w tym wszystkim, tak. Więc pan Janek na pewno też docenia Killing Machine i, i Turbo Lover.
Killing Machine. Turbo Lover, to nie na tej płycie, ale ten, a z Turbo Lover to może Sex Machine z Barbarellą, z Barbarellą ten film.
<laughs> Nie, no, nie, nie, nie. Ale też na dobrej. No, a dokładnie, tak jest.
<laughs> Jane Fonda Barbarella grała i tam było Sex Machine, taka facet grał na klawiszach, a ona tam dochodziła do y, sytuacji.
Zgadza się, zgadza się, zgadza się. Tak jest. Różnych sytuacji.
Dobra, polej pan to, zobaczymy te pastry sastry, bo ja już normalnie
Musimy to zaznaczyć i, i będziemy. My z pastry to mieliśmy do wczoraj ja wojnę wręcz.
mieliśmy na, na noże, na noże.
No prawie, że na kufle co najmniej.
Na kufle co najmniej rzucanie szklankami, tulipany i inne takie sytuacje.
Tak jest. No wczoraj mi gościu nie musiał przekonywać, bo po prostu zobaczyłem, kto to zrobił.
Czy, ja się zapytam, czy to wygląda jak piwo? To ma piękny kolor, to ma piękny kolor, ale czy to wygląda jak piwo? Nie, to nie wygląda jak piwo.
Nie.
To wygląda jak...
Jak pastry.
No właśnie, to nie...
A myśmy nawet kiedyś tak obrazili ten styl, że mówiliśmy o tym plastry.
Tak, nawet tak żeśmy powiedzieli.
A plaster jak z rany zerwiesz, to ma podobny.
Ale no, różowa piana, no różowa piana,
No. W piwie osiem wolt dwadzieścia dwa B L G.
różowa piana.
Sobie wyobraźcie,
Drobnopęcherzykowa z dużymi pęcherzami też.
piękna piana. Jak... Yy, tak.
Śmietana, tylko że różowa.
No właśnie.
No, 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 no dobra, no.
Jak, jak to się nazywają te? Szejki, co piją modelki.
A, no szejki, co piją właśnie, szejki, co piją modelki, żeby być takie, takie o.
No. Byle jakie. Żeby być byle jakie, ale tak to nie chowam, to nie śmieć.
No, no takie właśnie, takie, jak butelka y, z góry.
No. Tak. Szyjka w sensie.
Tak, szyjka. Nie jak butelka Coca-Coli, tylko taka butelka od innego czegoś.
Nie tej. Tak.
Dobra.
Zdrowie. Powąchać trzeba.
Ale to faktycznie jak szejk pachnie, to pachnie jak szejk taki, no.
I panie, i tu sherry jest i cynamon.
Owocowy, ale cynamon, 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 wiśnia, wiśnia z cynamonem.
Sherry z cynamonem. Ja trochę gotuję i się na tym znam. I powiem ci, połączenie sherry z cynamonem to nie, że dla mnie jest nieoczywiste.
A nie, ja się spotkałem z tym, tylko nie wiem gdzie.
Tylko, tylko, tylko dla mnie w kuchni ono jest rzadko bywalskie.
Nie no, bo to w ciastkarskich sytuacjach, yy, cukierniczych chciałem powiedzieć.
Rzadko bywalskie. Dokładnie. Bo cukiernicy to oni na pewno tego sypią, ale ja mówię o kuchni kuchni, wytrawnej, prawdziwej.
A, że kuchni, że kuchni.
Rzadko, no a przecież to jest warzenie, a nie ciastko w pieczenie.
Tak, ale ja mówię o kuchni, o kuchni pastry, kuchni pastry mówię.
A ty mówisz o... A ty, tak.
Pastry srastry, gdzie wisienka z cynamonkiem to jak najbardziej.
Ciast. To, to jest normalna klasyka, jeżeli chodzi o ciastkarza.
Tak, można.
No i tak pachnie.
Tak.
Z przewagą wiśni, z przewagą wiśni.
Wiśnia z cynamonem.
Ten cynamonek to tak delikatnie, ale robi taką robotę.
Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Zgadza się.
Nie jest to bożonarodzeniowy zapach, jest to taki właśnie...
Nie. Taki właśnie deserowy na co dzień.
No, no, no dobra.
Mhm. Taki bardzo popularny, klasyczny.
Tonki nie.
Nie, tonki nie, bo nie znam się.
Czarnej porzeczki też nie, ale porzeczka czarna to tak.
Porzeczka zaraz wyjdzie jak zawleczka.
Tak, aha, no, no to spróbujmy.
Mhm. To na zdrowie.
osiem procent, panie. W życiu mi nie powiedział, po pierwsze.
Nie no, bo tutaj alkoholu w ogóle nie czuć.
No jest dobre. Kwaskowe.
Kwas od porzeczki jest? Jest.
Jest.
Cynamon jest? Jest. I cały czas siedzi.
Jest.
Sherry jest? Jest.
Jest i ten, ten tonki najmniej.
Tonki najmniej, ale tonka jak było za dużo, to mi zawsze przeszkadzało. A jak jest tyle...
A tonkę w porterach kojarzę. Nie kojarzę właśnie w takich piwach typu właśnie pastry strastry czy innych takich.
No ja w takich to na pewno nie kojarzę, ale generalnie tonka jak było za dużo, to mi przeszkadzała, a jak jest tyle, co tu jest, to mi nie przeszkadza, bo jej nie czuję.
Zasadniczo jest bardzo smaczne.
No dla mnie jest to piwo sztos i ja to nazywam już gralem, jeżeli chodzi o piwo pijalne. Na hektolitry.
Tak.
Dla mnie...
osiem, osiem procent na hektolitry, no jest to.
No naprawdę, ja wczoraj tam siedziałem, nie pamiętam jak długo i ile tego poszło i, i a, a zabrałem drugie tyle.
Nie no, smakuje świetnie. Faktycznie jak smakuje jak wiśniowy shake.
Tak.
Jakby tu była laktoza. Nie wiem, czy tu jest laktoza, ale nie, nie, nie podali tutaj takich rzeczy na tej butelce.
No, takie... Chyba nie, chyba nie, nie sądzę. Nie.
Ale jest takie gładziutkie. Gładziutkie właśnie takie jak shake.
Jest bardzo gładkie, jest bardzo pijalne, ale ma tą kontrę kwasowości.
Smakuje świetnie, naprawdę. Chociaż nie znajduję w tym y, nic, co mogłoby być naprawdę piwem.
A nie, jeżeli mówimy o piwie, piwie, bo, bo I P A, powiedzmy, tak, nasz ulubiony styl West Coast i tak dalej, jest dalej jednak piwem, chociażby ktoś się przyczepił, że tam są nuty owocowe jakieś, tak, czy inne tropikalno, grapefruito, coś tam podobne.
Takim. No, no.
Jest dalej tym pochodnym od tych pilsów, pilsnerów i tak dalej, tak, nawet kolorystycznie i goryczka, i chmiel, i to wszystko jest tam wyczuwalne. Tutaj temat pod tytułem goryczka jest zamknięty i temat pod tytułem chmiel też jest zamknięty.
W ogóle go nie pos... Właśnie o to, tego mi brakuje, chmielu.
Zasada jest taka, że to jest...
No właśnie, ale chmiel...
A, a ja nie, bo ja się nastawiam na, na smak w tym momencie. Dla mnie klasyfikacja pod tytułem piwo to jest daleko stąd.
Mhm. No tak.
Ale jest, no bo jest uznanym stylem, tak? Chmiel tutaj był zapewne.
No nie, no na pewno, na pewno.
No. I, i słody różnorakie, więc owoce.
Przecież najważniejsze w tym piwie są właśnie te wiśnie, czarna porzeczka, cynamon, no i ta tonka, której naprawdę...
Czy najważniejsze w sensie, jak pijemy, to to czujemy, tak?
Ale ta tonka może ten ogólny taki całokształt robi nam.
Aha, a może bez niej by nie wyszło to, co wyszło?
To co wyszło, że ta tonka może nam tym robi.
A, a, a to, no to chwała tonce.
No.
Szacun. Mnie to bardzo pasi.
Jest bardzo smaczne.
Dla mnie to nie jest punk rock, tylko dla mnie to jest po prostu coś bardzo new romantic, dokładnie.
Nie. Nie, rom- nie romantic? To nie jest heavy metal też.
Nie, to nie, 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 absolutnie.
<laughs>
Dla mnie to jest new, no masz rację, new romantic.
Depeche Mode, wczesny, Duran Duran.
O, tak. No, dobrze mówisz, Ultravox.
To takie, takie dźwięki.
Tak, tak.
Ultravox, Spandau Ballet,
Midge Ure, Spandau Ballet, dokładnie, takie rzeczy.
Classics Nouveau. Tu, tu mi takie dźwięki.
Też. Salsoul.
Tak, takie, takie dźwięki mi stąd wychodzą. Nie wychodzą mi bardzo ostro gitarowe.
No, nie, nie. Tylko my akurat teraz nie drzemy łacha, bo to wszystko, co wymieniliśmy, to są wielcy muzycy i świetne kapele.
Takie... Nie. No, złych bym nie wymieniał.
No, dokładnie, bo my złych nie znamy. Znaczy, jak znamy, to o nich nie mówimy potem.
Albo zapominamy.
Zapominamy od razu w tym momencie, jak poznaliśmy.
Tak.
E, nie, to, to nie jest punk rock, ale to nie musi być. Punk Nie, absolutnie.
Ale to też nie jest popelina taka byle jaka. To nie jest popelina typu piwo z sokiem.
To nie jest, to nie jest, to nie jest... Nie, absolutnie.
To nie jest taka popelina.
To jest pyszny napój piwny.
Tak.
O.
O. No bo pastry srastry to takie są właśnie napoje piwne.
No. No. Tylko tak, doświadczenie nasze z pastrami wcześniejszymi było takie, że próbowaliśmy po to, żeby spróbować, już teraz nie powiemy, nawet nie pamiętamy z jakiego browaru, i powiedzieliśmy do widzenia temu stylowi.
No.
Wiesz, o co chodzi?
No, cała, cała jazda z piwem po...
No daję to teraz pierwszej lepszej osobie, która przejdzie gdzieś i powiem dokładnie, o to chodzi.
I, nie po... I nikt ci nie powie, że to jest piwo. Nikt.
Nie. A ja jeszcze powiem, wyczuwasz tu chmiel, to powiedzą, że jestem papciach, świętej pamięci.
No, papcio chmiel, tak, dokładnie.
No. No, nie, nie, nie. To, to nie to. I dostanę z papcia wtedy, jak czujesz.
Było odważnie i fajnie wyszło.
Świetnie.
Fajnie wyszło.
Także Punk Not Dead.
Punk Not Dead. Przechodzimy do dziękczynnej poezji piwnej.
Fruit Machine niczym Killing Machine tworzy Sex Machine. Niby pastry sour, niby power thrusty, ale nie dla hałastry. Monster Browar waży dobry towar. Od punk rocka skacze w bok New Romantic i Kazaczok.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć.